Matka synów Zebedeusza podeszła do Jezusa ze swoimi synami i oddając mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając, Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec się przygotował. Gdy 10 pozostałych to usłyszało, oburzyli się na tych dwóch braci. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj, bracia i siostry, wspominamy pierwszego apostoła, który poniósł śmierć męczeńską dla Chrystusa, świętego Jakuba, brata świętego Jana. Ciekawe jest, że właśnie ci dwaj bracia, jeden najstarszy, patron dzisiejszego dnia, pierwszy ponosi śmierć męczeńską, pije z kielicha Pana, a drugi, święty Jan, został zachowany przy życiu jako jedyny z apostołów. Jeszcze pod koniec swojego życia zdołał napisać piękną Ewangelię, która jest uzupełnieniem trzech poprzedzających. Ta dzisiejsza scena jest ciekawa, ona jest opisana nie tylko u świętego Mateusza, ale również w Ewangelii świętego Marka. I ciekawe, w Ewangelii świętego Marka to jest powiedziane, że ci dwaj uczniowie przystąpili do Jezusa. Nie, że ich matka. Oni sami. I proszą, żeby Pan Jezus dał im miejsca w swoim królestwie po prawicy i po lewicy swojej. No to widzimy, w jaki sposób Myślą, jaką mają mentalność, spodziewają się, że Pan Jezus ustanowi wspaniałe królestwo, przewyższające świetnością królestwo Dawida i Salomona, i że oni teraz jeden będzie premierem, a drugi, dajmy na to, ministrem finansów, no i będą zasiadać jeden po prawicy, drudzy po lewicy tego króla mesjańskiego. No niestety widzimy, że bardzo się pomylili, że nie takie były plany Pana Jezusa, ale zauważmy, z jakim spokojem i miłością Pan Jezus ich traktuje. Pyta się, czy możecie pić z kielicha, który ja mam pić? Myślę, że oni nawet dobrze tego nie rozumieją. My wiemy, co to jest ten kielich. To jest ten kielich, o którym mówił Jezus w Getsemani, w Ogrójcu, pocąc się krwawym potem. Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich, ale nie moja, ale Twoja wola niechaj się spełni. To jest ten kielich, kielich męki. Oni ochoczo odpowiadają, możemy. Pan Jezus mówi, owszem, ten kielich będziecie pić, ale nie do mnie należy dać miejsce po prawej czy lewej stronie, to należy do Ojca Niebieskiego. Myślę, że wszyscy wiemy, kto jest po prawej stronie Pana Jezusa chwalebnego, że jest Jego Najświętsza Matka. Wzór miłości i pokory. I to jest piękne słowo. Tutaj widzimy, że wszyscy tak samo myślą i ci dwaj bracia i pozostali, bo oczywiście zazdrościli, że nie oni pierwsi wystąpili z tą propozycją. Jest powiedziane, gdy 10 pozostałych to usłyszało, oburzyli się na tych dwóch braci. Oczywiście oburzyli się, no bo bali się, no, że mogą zostać, że tak powiem, na tylnym siedzeniu, że nie otrzymają jakichś dobrych posad w królestwie Pana Jezusa. I tutaj Pan Jezus daje im pewną naukę bardzo ważną. Naukę, która ściśle mówiąc to jest potrzebna wszystkim sprawującym władzę i w Kościele, i w społeczeństwie świeckim, i w szkole, i w zakładzie pracy, i w rodzinie również.
Być sługą na wzór Chrystusa. Jeśli ktoś szuka wielkości, to niech się stanie sługą. No i myślę, że najlepiej to doświadczają rodzice, bo oni są naprawdę sługami również swoich dzieci i wobec współmałżonka. To jest aktualne słowo dla każdego z nas, na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. I dzisiaj patron dnia dzisiejszego właśnie tego doświadczył. Pił z kielicha Pana i okazał się sługą wiernym, sługą użytecznym. Ale chciałem powiedzieć również tutaj, nawiązując do pierwszego czytania, to jest w istocie zaproszenie do każdego z nas, bo i apostoł, i święty Paweł, z którego drugiego listu do Koryntian było wzięte pierwsze czytanie, i święty Jakub, i każdy chrześcijanin. Jesteśmy wszyscy powołani, żeby być ludźmi paschalnymi. To, co mówi dzisiaj święty Paweł apostoł, te przeciwstawienia, które nie zawsze, ale nieraz spotykają nas w naszym życiu. Cierpienia, ale nie rozpaczamy. Prześladowania, ale nie czujemy się osamotnieni. Obalają nas na ziemi, ale nie giniemy. Nosimy nieustannie w naszym ciele konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym ciele. Już jest to przejście ze śmierci do życia, którego Chrystus w naszym życiu dokonuje. Żeby się ono dopełniło ostatecznie w dniu, kiedy przyjdzie powtórnie, kiedy wskrzesi wszystkich zmarłych do chwały, tych, którzy byli Mu wierni. Na razie jednak, jak mówi pięknie apostoł, przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była ogromna, owa przeogromna moc, a nie z nas. Sami z siebie jesteśmy naczyniami glinianymi. Uderzy się dobrze, to się rozwali. Ale Bóg nas napełnia te naczynia gliniane swoimi skarbami, swoim życiem, swoją łaską. Karmi nas swoim słowem, karmi nas swoim ciałem i krwią, żebyśmy mieli życie.
To jest nasze doświadczenie naszej słabości, a jednocześnie mocy Bożej. Tego również i doświadczał dzisiejszy patron, święty Jakub. I na zakończenie jeszcze możemy powiedzieć, że święty Jakub przypomina nam jeszcze raz, że jesteśmy pielgrzymami. Według tej pięknej legendy miał zawędrować aż gdzieś na kraniec północno-zachodniej Hiszpanii, właśnie tam, gdzie jest Santiago de Compostela. Santiago to znaczy święty Jakub po hiszpańsku. To oczywiście to jest piękna legenda, ale naprawdę piękna, bo nam przypomina i to miejsce właściwie od starożytności cieszyło się, kto wie, może nawet no i tam był, chociaż trudno powiedzieć, nie ma żadnych dowodów na to. Ale teoretycznie mógł. To święty Paweł przemierzał wielkie połacie ówczesnego świata. Wtedy zresztą pamiętajmy, że Cesarstwo Rzymskie było bardzo dobrze zorganizowane. Sieć dróg pokrywała je. Drogi były bezpieczne. Rzymianie bezwzględnie ze wszelkimi objawami jakiegoś bandytyzmu się rozprawiali. Morze Śródziemne łączyło wszystkie te kraje. Również żadnego piractwa nie było wtedy. Po prostu rzymski porządek panował. I kto wie, mógł i tam być, ale w każdym razie, niezależnie od tego, jest czczony jako patron pielgrzymów. I tam do Santiago de Compostela, mówi, od starożytności już pielgrzymki się udawały. Nawet przecież obchodziliśmy teraz wczoraj świętej Brygidy. Święta Brygida w średniowieczu to XIV wiek, z mężem ze Szwecji udała się na pielgrzymkę właśnie do Santiago de Compostela. To ładny kawałek drogi. Piechotą. Dzisiaj również wielu tam chodzi, no i doświadcza jakiejś Bożej obecności i opieki tego świętego apostoła. Prośmy go przez jego wstawiennictwo również i także przez wstawiennictwo świętego Krzysztofa, żeby Pan nas strzegł na naszych drogach życia. Polecajmy również tych, którzy pielgrzymują czy poruszają się w sposób bardziej nowoczesny przy pomocy pojazdów mechanicznych, samochodów, żeby oni również doświadczali opieki tych obu świętych, którzy są patronami Pielgrzymów, podróżnych, kierowców, jeśli chodzi o świętego Krzysztofa.
Nie jestem sam.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.